Nowy sezon dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia czas rozpocząć. W sobotę zawodnicy Podlesianki Katowice mierzyli swoje siły z A-klasowym Grunwaldem Ruda Śląska i choć nie było to jeszcze spotkanie ligowe, a pierwsza runda Pucharu Polski Podokręgu Katowice, to głód piłki został nieco zaspokojony.
Walczyła o trofeum, w finale uległa Śląskowi Świętochłowice.
Trener Damian Ostrowski po raz ostatni przed inauguracją ligi mocno zarotował składem, a kilku kluczowych zawodników otrzymało dzień wolny. Dzięki temu debiuty zaliczyła nasza klubowa młodzież Piotr Kania i Jakub Krzyżowski oraz mający już seniorskie ogranie Maciej Stachoń, Dawid Pasieka i Michał Pogrzeba. Cała piątka to gracze w wieku szesnastu i siedemnastu lat.
Poprzednich rozgrywek pokonała w finale siebie Stadion Śląska jeden do zera.
Dla przeciwwagi w stosunku do młodzieży swój debiut w barwach naszego klubu zaliczył siedmiokrotny reprezentant Polski Seweryn Gancarczyk, który ma wzmocnić linię defensywną.
Natomiast dwa lata, dwa lata wcześniej również walczyła o to trofeum, w finale uległa Śląskowi Świętochłowice.
Czy wzmocnić, to się okaże. <laughs> Ale decyzja była taka, że wiadomo, każdy już zna, jaka sytuacja była rozwoju Katowice, że drużyna seniorów nie wystartowała w tej trzeciej lidze i tak nosiłem się z zamiarem kończyć czy nie kończyć i z, z tą piłką, ale pojawił się temat tutaj Podlesianki, a skoro ja tutaj mieszkam na Podlesiu, także moim obowiązkiem było <laughs> zasilić szeregi drużyny.
Pierwsza faza meczu nie przysporzyła kibicom wielu emocji. Przewaga naszego zespołu nie była poparta sytuacjami bramkowymi, choć warto odnotować strzały z dystansu Kaczmarczyka, Kani i Rosińskiego, z których najefektowniej uderzał ten ostatni. W minucie czterdziestej otwieramy wynik spotkania. W bocznej strefie doskonale dochodzące zagranie z rzutu wolnego wykonuje Gancarczyk, a w polu karnym najlepiej odnajduje się Krzysztof Renner, który głową pokonuje bezradnego Stasiczka. Minutę później mogliśmy podwyższyć prowadzenie. Lewą stroną wypuszcza Rosińskiego Kaczmarczyk, a nasz zawodnik po przebiegnięciu kilkudziesięciu metrów z piłką uderza ładnie po dalszym rogu, ale piłka trafia w słupek i wychodzi w pole. Tuż przed gwizdkiem na przerwę groźnie uderzał na bramkę Świętka Kowalczyk, ale piłka przechodzi obok słupka. Na przerwę schodzimy z jednobramkowym prowadzeniem.
Po zmianie stron pierwsza okazja to pięćdziesiąta czwarta minuta. Młody Kania świetnie zagrywa prostopadle do Zająca, ten podaje wzdłuż bramki, ale czyhającego na piłkę Rosińskiego uprzedza ofiarnym wślizgiem Ostrowski. W pięćdziesiątej ósmej minucie na odważny rajd decyduje się prawą stroną Żemła, mija dwóch rywali i dorzuca w pole karne, gdzie piłkę ręką przecina Wojtaczka i decyzja sędziego może być tylko jedna. Rzut karny, którego pewnym egzekutorem jest Rosiński. Prowadzimy dwa do zera. W sześćdziesiątej piątej minucie należał nam się drugi rzut karny, kiedy na skraju pola karnego Kozłowski ewidentnie fauluje Bremera. Gwizdek arbitra tym razem jednak milczał. Gospodarze mogli złapać kontakt, ale w sześćdziesiątej ósmej minucie Burdzik fatalnie kiksuje po dobrym zagraniu Jankowskiego. W siedemdziesiątej piątej minucie kolejna dobra akcja prawym skrzydłem Żemły powinna skończyć się golem, ale tym razem czekającego na wkładkę Rzepę uprzedza Wojtaczka. W minucie osiemdziesiątej Grunwald mógł zdobyć bramkę kontaktową, ale dobrze między słupkami spisał się wracający po ciężkiej kontuzji Paweł Świętek. Kilka chwil później miała miejsce kolejna sytuacja gospodarzy, ale tym razem Świętka uratowała boczna siatka. Ostatecznie wygrywamy na bardzo ciężkim terenie dwa do zera i meldujemy się w drugiej rundzie podokręgowego Pucharu Polski, gdzie już czeka na nas zespół Orła Mokre.
Summa summarum wyszliśmy na dwubramkowe prowadzenie i w końcówce spotkania już taka pewna kontrola, gra piłką, to co sobie założyliśmy, no na tyle, na ile boisko niestety pozwalało, no, no za bardzo tą piłką też grać nie można było tutaj dzisiaj, niestety.
Dzisiaj też przeciwnik, powiedzmy sobie szczerze, nie był tak bardzo wymagający. Boisko też tak nie pozwalało nam pograć dobrze w piłkę, bo ta piłka podskakiwała i, i ciężko było, było z pierwszej piłki grać, no ale myślę, że nieźle, ale aczkolwiek może być lepiej.
No bardzo się cieszymy. Tak naprawdę przyjechaliśmy tutaj w dosyć eksperymentalnym składzie, pięć debiutów, skład mocno poprzestawiany, zwycięstwo cieszy bardzo, gra już troszkę mniej, ale dopiero zaczynamy, także ten moment przyjdzie, w którym będziemy grali dużo lepszą piłkę na pewno za tydzień.
Znamy część chłopaków z Grunwaldu, także wiedzieliśmy, że mają mocną ofensywę <clears throat> zawodników bramkostrzelnych, więc co nieco wiedzieliśmy o rywalu, ale traktowaliśmy też to w pewnym sensie jako, jako mecz jeszcze należący do okresu przygotowawczego, no troszeczkę, troszeczkę tak jak mówiłem wcześniej, e, takich wymuszonych e, korekt, zmian, no i, i generalnie, generalnie szykujemy się, żeby ta, ta optimum formy było za tydzień jednak niż, niż jeszcze dzisiaj.
Na pewno wynik, wynik jest ok, ale, ale gra troszeczkę tam nie do końca i pewne rzeczy musimy jeszcze, jeszcze poprawić. Do ligi mamy tydzień, także ja myślę, że ten, Przez ten tygodniowy mikrocykl, co teraz będzie, myślę, że tutaj wyciągniemy jakieś wnioski z tego meczu i, i z tych sparingów, które graliśmy i przygotujemy się, żeby, żeby na ligę być optymalnie przygotowanym.
Rosa się nie zatrzymuje, trzeba też pamiętać o tym, że sam Rosa nie gra. Dzisiaj tak naprawdę dostał karnego po bardzo dobrym wejściu Przemka Rzemuły, także no cała nasza drużyna dzisiaj pokazała się z dobrej strony. Rosa jak Rosa, wiadomo, strzelać będzie na pewno.
A debiutantów jakby pan ocenił?
Ja myślę, że wszyscy zagrali na dobrym poziomie, no i tyle, na dobrym poziomie zagrali.
Dobry prognostyk przed ligą.
Tak, zdecydowanie tak, choć tak jak mówię, jeszcze wiele pracy przed nami i na pewno będziemy prezentować jeszcze lepszą formę.
Zawsze cieszy, jak, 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 jak zaczyna się sezon jakimś oficjalnym zwycięstwem. No na pewno, na pewno fajne przetarcie przed ligą, no ale tak jak mówię, no na pewno <clears throat> poziom w rozgrywkach ligowych będzie zdecydowanie wyższy niż dzisiaj i taka gra jak dzisiaj na pewno nam nie wystarczy. Musimy jeszcze dużo poprawić, musimy jeszcze lepiej zorganizować tą swoją grę, no i myślę, że jak skoczymy na ten swój taki właściwy poziom, no to, to będzie dopiero ta Podlesianka, którą chcemy oglądać.
Cel na sezon no zawsze najwyższy, no. <laughs> Także nie, na, na pewno chcielibyśmy awansować, bo ja tutaj znam sytuację, jaka tutaj była w Podlesiance, że, że chłopakom tutaj na ostatniej prostej noga się podwijała i, i, i tego awansu nie było. No na pewno będziemy się starać w każdym meczu wygrywać, zdobywać trzy punkty, a wiadomo, że, że potem, potem zobaczymy, o co będziemy walczyli.
I z takim podejściem wejdźmy w nowy sezon ligowy, który rozpocznie się już w najbliższą sobotę. Na wyjeździe zagramy z zespołem A K S Niwka, a początek tego meczu o godzinie siedemnastej. Do zobaczenia.